Dzień Judaizmu jest obchodzony w tym roku po raz 27. Była to idea Jana Pawła II, patrona naszej uczelni, który tak bardzo mocno podkreślał wewnętrzną więź między chrześcijaństwem i judaizmem. I bardzo pragniemy właśnie ten Dzień Judaizmu spędzić jako dzień wspólnej modlitwy, dzień wspólnego czytania Słowa Bożego, dzień bycia razem z naszymi starszymi braćmi w wierze. I to jest też taki dzień, w którym możemy w tym roku w sposób szczególny modlić się o pokój, gdyż hasłem tego dnia są słowa Chrystusa: pokój mój daję wam.
Modlimy do tego samego Boga i o ten sam pokój. Chrystus nam powiedział, że daje nam, zostawia nam pokój, daje nam swój pokój. Ten także pokój wewnętrzny, bo od wewnętrznego pokoju, pokoju serca zależy także pokój we wspólnotach ludzkich, w rodzinie, w ojczyźnie i na całym świecie.